Aby dodać plik, niezależnie od tego, czy jest to konto architekta czy użytkownika, zaloguj się do programu i wybierz odpowiedni projekt. Następnie wybierz katalog branżowy, do którego masz uprawnienia zapisu. Rozpoznasz go po wytłuszczonej czcionce. Przejdź do podkatalogu odpowiedniego dla rodzaju pliku, który chcesz dodać i naciśnij ikonę kartki z zielonym plusikiem. Ilość plików dodawanych naraz oraz ich wielkość są limitowane, a limity podane są w ramce. Następnie naciśnij przycisk dodawania pliku. Pojawi się okno wyboru plików typowe dla używanego przez Ciebie systemu operacyjnego. Znajdź lokalizację swojego pliku i naciśnij przycisk Otwórz. W polu Opis możesz dodać informację o tym pliku, na przykład co zostało zmienione w stosunku do poprzedniej jego wersji lub czego plik dotyczy. Wskaż, które osoby mają otrzymać e-mail wysłany przez system w Twoim imieniu. Jeżeli na liście brakuje użytkownika, oznacza to, że przy tworzeniu użytkownika nie została oznaczona opcja mailingu. Naciśnij przycisk Dodaj, a plik zostanie umieszczony we wcześniej wskazanym katalogu. System sam powiadomi zaznaczonych przez Ciebie użytkowników, podając im informację, kto i kiedy podał plik oraz załączy wpisany uprzednio opis. Zauważ, że Twój plik pojawił się jako pierwszy w kolejności na liście ostatnio dodanych plików. Po najechaniu na niego wskaźnikiem myszki można odczytać jego komentarz, a naciśnięcie spowoduje przekierowanie do podkatalogu, w którym się znajduje.